Miejsca lęgowe. Robiło się coraz ciemniej, a z oddali raz po raz dobiegał odgłos grzmotów. Grant wraz z pozostałymi uczestnikami wycieczki stał przy drzwiach jeepa, spoglądając na monitor zainstalowany na tablicy przyrządów. Miejsca lęgowe? Powtórzył Wu przez radio. Albo po prostu gniazda, odparł paleontolog. Jeśli przyjmiemy, że za jednym razem wykluwa się przeciętnie od 8 do 12 dinozaurów, to wynikałoby z tego, że prokompty mają na wyspie dwa gniazda, podobnie jak raptory, natomiast trzy pozostałe rozmnażające się gatunki po jednym. A gdzie one mogą być? Musimy je znaleźć. Zazwyczaj dinozaury zakładały gniazda w bardzo odosobnionych miejscach. Ale dlaczego wykluwa się tak mało dużych dinozaurów? Zastanawiał się głośno Wu. Jeżeli w gnieździe majazaurów jest 8 do 12 jaj, to powinno się wykluć 8 do 12 młodych zwierząt, a nie jedno. Słusznie, odparł Grant. Tyle tylko, że raptory i prokompty ganiają po całym parku, pożerając jaja większych gatunków, a prawdopodobnie także ich młode. Nigdy nic takiego nie zauważyliśmy, zaoponował Arnold. Raptory prowadzą nocny tryb życia, przypomniał mu Grant. Czy ktoś obserwuje park nocą? Odpowiedziało mu długie milczenie. Tak właśnie myślałem, westchnął paleontolog. Ale to nadal nie ma sensu, nie dawał za wygraną Wu. Przecież 50 zwierząt nie wyżywi się jajami i młodymi z kilku gniazd. Oczywiście, zgodził się Grant. Na pewno jedzą coś oprócz tego, na przykład małe gryzonie, takie jak myszy i szczury. W eterze ponownie zapadła cisza. Niech zgadnę, podjął po pewnym czasie Grant. Kiedy przybyliście na tę wyspę, mieliście poważne problemy ze szczurami, ale potem z biegiem czasu problemy zniknęły. Zgadza się. I nigdy nie przyszło wam do głowy zbadać dlaczego? Cóż, wyszliśmy z założenia, że... Zaczął Arnold, ale Wu przerwał mu w pół zdania. Cała ta gadanina nie zmienia jednak faktu, że wszystkie zwierzęta są samicami, a więc nie mogą się rozmnażać. Grant od jakiegoś czasu zastanawiał się nad tą sprawą. Niedawno przeczytał o intrygującym odkryciu dokonanym w Niemczech, które powinno pomóc rozwiązać zagadkę. Pracując nad odtworzeniem sekwencji DNA dinozaurów, macie początkowo do dyspozycji tylko jego fragmenty, zgadza się? Zapytał. Tak, odparł Wu. Czy po to, by uzyskać pełen łańcuch, musieliście kiedykolwiek korzystać z fragmentów DNA innych zwierząt? Od czasu do czasu, przyznał genetyk. Inaczej nie dalibyśmy sobie rady. Czasem włączaliśmy odcinki DNA ptaków, ale najczęściej płazów. Na przykład żab? Całkiem możliwe, ale musiałbym sprawdzić. Więc zrób to, powiedział Grant. Wydaje mi się, że wtedy wszystko stanie się jasne.
Żaby? Zdziwił się Malcolm. A co tu mają do rzeczy żaby? Słuchajcie, to wszystko jest bardzo interesujące, wtrącił się ze zniecierpliwieniem Gennaro, ale wydaje mi się, że przede wszystkim powinniśmy się zająć głównym problemem, czyli tym, czy jakieś zwierzęta uciekły z wyspy. Na pewno nie uda nam się tego stwierdzić na podstawie danych, którymi obecnie dysponujemy, odparł Grant. W takim razie w jaki sposób możemy się o tym przekonać? Trzeba będzie znaleźć wszystkie gniazda, zbadać je dokładnie i policzyć fragmenty jaj. Na tej podstawie uda nam się w przybliżeniu stwierdzić, ile osobników się wykluło, a wtedy będziemy mogli zacząć je liczyć. Ale nawet jeśli okaże się, że jakiegoś brakuje, to i tak nie będziemy wiedzieli, czy przypadkiem nie został zjedzony zaraz po wykluciu, albo czy nie zginął później z jakiegoś innego powodu, zauważył matematyk. Rzeczywiście, ale przynajmniej będziemy mieli od czego zacząć. Oprócz tego wydaje mi się, że uzyskamy znacznie więcej informacji, jeśli przyjrzymy się uważnie wykresom populacyjnym. A jak znajdziemy gniazda? W tym także pomoże nam komputer. Czy możemy już wracać? Zapytał Alex. Jestem okropnie głodna. Grant uśmiechnął się do niej. Tak, oczywiście. I tak byłaś bardzo cierpliwa. Za 20 minut będziesz przy stole, zapewnił ją Ed Regis, ruszając w kierunku Land Cruiserów. Zostanę tu jeszcze chwilę, żeby zrobić stegozaurowi parę zdjęć aparatem doktora Hardinga, powiedziała Eli. Przypuszczam, że to owrzodzenie zniknie do jutra bez śladu. Ja pojadę z dziećmi, oznajmił Grant. Ja też, przyłączył się Malcolm. A ja chyba zostanę i wrócę później jeepem z doktor Sattler i doktorem Hardingiem, postanowił Gennaro. W porządku, w takim razie chodźmy. Kiedy od jeepa dzieliło ich już kilka metrów, Malcolm zapytał, dlaczego właściwie nasz prawnik nie wraca z nami? Grant wzruszył ramionami. Myślę, że to ma coś wspólnego z doktor Sattler. Naprawdę? Może przez te szorty? Nic nowego pod słońcem. Teraz chcę siedzieć z przodu, obok doktora Granta, oświadczył Tim, kiedy doszli do Land Cruiserów. Przykro mi, ale chciałbym porozmawiać z doktorem Grantem, odparł Malcolm. Będę tylko siedział i słuchał. Nie odezwę się ani słowem, obiecywał chłopiec. Niestety to będzie prywatna rozmowa. Wiesz co, Tim? Odezwał się Ed Regis. Niech oni dwaj idą do drugiego samochodu, a my pojedziemy pierwszym. Usiądziesz z przodu obok mnie, a ja dam ci założyć gogle noktowizyjne, zgoda? W porządku, powiedział chłopiec i skierował się do pierwszej Toyoty. Hej, ja też chcę popatrzeć, zawołał Alex. Nic z tego, odparł Tim. To nie fair, ty zawsze zabierasz wszystko dla siebie. Ed Regis odprowadził spojrzeniem dwoje kłócących się dzieci, po czym mruknął do Granta. Zdaje się, że wiem, jak będzie wyglądała droga powrotna. Grant i Malcolm wsiedli do samochodu. Na przedniej szybie rozbiły się pierwsze krople deszczu. Ruszamy, powiedział Regis. Mnie też już burczy w brzuchu. Poza tym chętniej napiłbym się trochę likieru bananowego. Co wy na to, panowie? Poklepał maskę Toyoty, po czym podbiegł do pierwszego samochodu i wskoczył do środka. Na tablicy przyrządów zamrugało czerwone światełko, rozległ się szum elektrycznego silnika i oba Land Cruisery ruszyły z miejsca. Podczas podróży w zapadającym zmierzchu Malcolm wydał się dziwnie przygnębiony. Powinieneś świętować, zauważył Grant. Twoja teoria okazała się słuszna.
Szczerze mówiąc, mam niedobre przeczucia. Podejrzewam, że czeka nas sporo niebezpieczeństw. Dlaczego tak myślisz? Intuicja. Czyżby matematycy wierzyli w coś takiego? Oczywiście, intuicja jest bardzo ważna. A tak naprawdę to myślałem o fraktalach. Wiesz, co to takiego? Grant pokręcił głową. Nie bardzo. Geometrię fraktali stworzył człowiek nazwiskiem Mandelbrot. W przeciwieństwie do tradycyjnej geometrii euklidesowej, której wszyscy uczymy się w szkole, tej z kwadratami, sześcianami i kulami, geometria fraktali opisuje autentyczne przedmioty występujące w prawdziwym świecie, takie jak góry i obłoki, a więc jest bardziej związana z rzeczywistością. Otóż ten Mandelbrot dokonał niezwykłego odkrycia. Przekonał się mianowicie, że te same przedmioty oglądane w różnej skali wyglądają niemal identycznie. Jak to w różnej skali? Weźmy na przykład górę. Widziana z pewnej odległości ma charakterystyczny, poszarpany kształt. Jeśli podejdziemy bliżej i przyjrzymy się tylko jej wierzchołkowi, przekonamy się, że ma on ten sam kształt, co cała góra. A gdybyśmy kontynuowali doświadczenie, kończąc na maleńkim kawałku kwarcu oglądanym pod mikroskopem, zobaczylibyśmy, że on też właściwie niczym nie różni się od wielkiej góry. Nie bardzo rozumiem, dlaczego cię to niepokoi, przyznał Grant, po czym ziewnął szeroko. W powietrzu unosił się wyraźny zapach siarki, jaką zawierają wulkaniczne opary wydobywające się ze szczelin w gruncie. Zbliżali się do odcinka drogi, który biegł krawędzią urwiska, wznoszącego się nad piaszczystą plażą i oceanem. To zupełnie nowy sposób patrzenia na świat, powiedział Malcolm. Mandelbrot stwierdził, że wszystko, poczynając od najmniejszego, a kończąc na największym, wygląda tak samo. Identyczne zjawisko występuje w świecie wydarzeń. Wydarzeń? Weźmy na przykład ceny bawełny. Notuje się je od ponad 100 lat, więc stanowią dobry materiał badawczy. Analizując ich zmiany, bardzo szybko stwierdzisz, że wykres obrazujący wahania ceny w ciągu dnia jest niemal taki sam, jak wykres dotyczący tygodnia, który z kolei prawie niczym nie różni się od rocznego, a ten z kolei od dziesięcioletniego. Tak to właśnie wygląda. Jeden dzień jest jak całe życie. Zaczynasz go robiąc jedno, lecz kończysz zajęty zupełnie czym innym. Planujesz gdzieś pojechać, ale nie udaje ci się tam dotrzeć, a pod koniec życia przekonujesz się, że wszystko potoczyło się właśnie w taki nieuporządkowany sposób. Całe twoje życie wyglądało jak jeden, dowolnie wybrany dzień. Wydaje mi się, że to dość jednostronne spojrzenie, zauważył ostrożnie Grant. Wcale nie, to jedyne słuszne spojrzenie. W każdym razie wtedy, jeśli chcesz być lojalny wobec rzeczywistości. Widzisz, idea jednakowości zawiera także pewien aspekt okresowości, czy też zapętlania się wydarzeń, co z kolei oznacza, że nie sposób ich przewidzieć. Zmiany mogą nastąpić w każdej chwili, bez ostrzeżenia. W porządku, ale my jednak lubimy się łudzić, że wszystkie nagłe zmiany stanowią odstępstwo od normalnego, uporządkowanego biegu wydarzeń.
Nie mamy wpływu ani na zaistnienie wypadku samochodowego, ani na pojawienie się śmiertelnej choroby. Uznajemy więc, że te niespodziewane, brzemienne w skutki zjawiska znajdują się jakby obok naszej rzeczywistości. Tymczasem one stanowią jej nieodłączną część. Teoria chaosu uczy nas, że determinizm, który nauczyliśmy się uważać za coś oczywistego we wszystkich dziedzinach życia, od fizyki poczynając, na literaturze kończąc, po prostu nie istnieje. Determinizm stanowi sztuczny sposób postrzegania świata. Tak naprawdę życie wcale nie jest łańcuchem zazębiających się ze sobą wydarzeń, występujących jedno za drugim jak kamienie w naszyjniku, lecz serią przypadkowych spotkań, z których każdy może wpłynąć na przebieg następujących w niemożliwy do przewidzenia, a nawet destrukcyjny sposób. Matematyk opadł na siedzenie, wpatrując się w podążającego kilka metrów z przodu Land Cruisera. Tak przedstawia się najgłębsza prawda o strukturze naszego wszechświata. My jednak z jakiegoś powodu nie chcemy przyjąć jej do wiadomości. W tej samej chwili samochody zatrzymały się gwałtownym szarpnięciem. Co się stało? W pierwszym samochodzie dzieci wskazywały z ożywieniem w kierunku oceanu. Grant spojrzał w tamtą stronę i ujrzał ciemny kształt statku zaopatrzeniowego płynącego szybko w kierunku Punta Arenas. Dlaczego się zatrzymaliśmy? Zapytał Malcolm. Grant włączył radio. Patrz, Timmy! Rozległ się podekscytowany głos dziewczynki. On tam jest! Malcolm wytężył wzrok. Czy ona mówi o statku? Chyba tak. Z pierwszej Toyoty wyskoczył Ed Regis i podbiegł do samochodu Granta i Malcolma. Przepraszam, ale dzieciaki mało nie wyszły ze skóry. Macie może lornetkę? Po co? Dziewczynka twierdzi, że zobaczyła coś na pokładzie statku. Podobno jakieś zwierzę. Grant chwycił lornetkę, przyłożył ją do oczu, oparł łokcie na drzwiach samochodu i przez dłuższą chwilę wpatrywał się w ciemną sylwetkę statku. Niespodziewanie na pokładzie zapaliły się światła pozycyjne, jarząc się żywymi barwami w ciemnofioletowym mroku. Widzisz coś? Zapytał Regis. Nic. Są nisko, nad samą wodą, powiedziała Lex przez radio. Grant uważnie przypatrywał się pokładowi w centralnej części statku wznoszącemu się niewiele nad linię zanurzenia. Było już jednak tak ciemno, że miał trudności z odróżnieniem szczegółów. Nic tam nie ma. Ale ja je widzę, wykrzyknęła Lex ze zniecierpliwieniem. Z tyłu, niech pan patrzy z tyłu. Jak ona może cokolwiek zobaczyć przy takim świetle? Zdziwił się Malcolm. Dzieci mają znacznie lepszy wzrok, odparł Grant. My też go mieliśmy, tyle tylko, że o tym nie pamiętamy. Skierował lornetkę na rufę statku i nagle zobaczył zwierzęta. Chyba bawiły się, biegając między urządzeniami pokładowymi. Widział je niezbyt dokładnie i tylko przez krótką chwilę, ale w gęstniejącym szybko mroku zdołał stwierdzić, że poruszają się na tylnych łapach, mają około pół metra wzrostu i zachowują równowagę dzięki grubym ogonom. Widzi pan? Zapytał Alex. Tak, widzę.
I co to jest? Raptory. Co najmniej dwa, a może trzy. Młode osobniki. O Boże, wykrztusił Regis. Statek płynie na kontynent. Malcolm wzruszył ramionami. Nie ma się czym podniecać. Trzeba połączyć się z dyspozytornią i powiedzieć im, żeby zawrócili go z drogi. Regis natychmiast włączył nadajnik. Rozległy się głośne trzaski, a potem wyraźne pstryknięcia, kiedy zmieniał kanały. Chyba coś nawaliło, powiedział. Spróbuję od siebie. Podbiegł do pierwszej Toyoty, przez chwilę manipulował przy tablicy przyrządów, a potem wysiadł i uniósł bezradnie ręce. Coś jest nie w porządku z oboma nadajnikami, zawołał. Nie mogę połączyć się z dyspozytornią. W takim razie ruszajmy w drogę, powiedział Grant. W dyspozytorni Muldoon stał przed wielkimi oknami i przyglądał się parkowi. Punktualnie o 7 wieczorem na wyspie zapalały się sodowe lampy, zamieniając ją w roziskrzony, ogromny klejnot. Tę właśnie porę dnia Muldoon lubił najbardziej. Odwrócił się, gdyż z głośników zaczął wydobywać się głośny szum. Znowu ruszyli, oznajmił Arnold. Wracają. Ale dlaczego w ogóle się zatrzymywali? Denerwował się Hammond. I dlaczego nie możemy się z nimi połączyć? Nie mam pojęcia, przyznał Arnold. Może wyłączyli odbiorniki w samochodach? To raczej z powodu burzy, odezwał się Muldoon. Zakłócenia elektryczne. Powinni tu być za 20 minut, stwierdził Hammond. Upewnijcie się, czy czekają na nich z kolacją. Dzieciaki na pewno są głodne. Arnold podniósł słuchawkę, ale zamiast sygnału usłyszał w niej tylko jednostajny szum. Co to jest? Co się tutaj dzieje? Jezu, odłóż to! Wykrzyknął Nedry. Zakłócasz transmisję danych. Zająłeś wszystkie linie, nawet wewnętrzne? Zająłem linie łączące wyspę ze światem, ale wewnętrzne telefony powinny działać normalnie. Arnold kolejno naciskał klawisze na konsolecie, jednak bez rezultatu. Wygląda na to, że jednak zająłeś wszystkie. W takim razie przepraszam. Przed następną transmisją zwolnię wam kilka. Musicie wstrzymać jeszcze jakieś 15 minut. Ziewnął rozdzierająco. Zapowiada mi się pracowity weekend. Chyba wreszcie pójdę po tę kolę. Zarzucił na ramię swoją sportową torbę i skierował się do drzwi. Nie naciskajcie beze mnie żadnych guzików, dobrze? Powiedział i zniknął w korytarzu. Obleśny typ, warknął Hammond. Rzeczywiście, przyznał mu rację Arnold, ale wygląda na takiego, który wie, co robi. Jaskrawe światło sodowych lamp załamywało się w wulkanicznych oparach, buchających ze szczelin po obu stronach drogi, tworząc miniaturowe tęcze. Ile czasu potrzebuje statek na dopłynięcie do Punta Arenas? Zapytał Grant przez interkom. Około 17 godzin, odparł Ed Regis. Zazwyczaj tyle płynie. Zerknął na zegarek. Powinien być na miejscu o 11 jutro rano. Grant zmarszczył brwi. Nadal nie możesz połączyć się z dyspozytornią? Nie. A co z Hardingiem? Próbowałem, ale nic z tego. Prawdopodobnie wyłączył radio. Malcolm pokręcił głową. A więc tylko my wiemy o obecności zwierząt na statku. Robię co mogę, odpowiedział Regis podniesionym głosem. Przecież nikt z nas nie chce, żeby dostały się na kontynent. Kiedy będziemy w bazie? Za jakieś 16, może 17 minut.
Droga na całej długości była rzęsiście oświetlona. Grantowi wydawało się, że jadą przez długi tunel o ścianach i sklepieniu z jaskrawo zielonych liści. O przednią szybę rozbijały się wielkie krople deszczu. Nagle Land Cruiser zwolnił, a potem zupełnie znieruchomiał. Co tym razem? Nie chcę się zatrzymywać, oświadczyła Lex. Dlaczego stanęliśmy? W sekundę później wszystkie światła zgasły i drogę spowiła ciemność. Hej! Wykrzyknęła dziewczynka. To tylko chwilowa przerwa w dostawie energii, powiedział Regis. Jestem pewien, że za minutę wszystko będzie w porządku. Co się dzieje do cholery? Wrzasnął Arnold, wybałuszając oczy na monitory. O co chodzi? Zaniepokoił się Muldoon. Brak energii? Tak, ale tylko w terenie. Tutaj jest w porządku, natomiast w parku wszystko przestało działać. Światła, kamery, czujniki, po prostu wszystko. A Land Cruisery? Zatrzymały się gdzieś w pobliżu wybiegu tyranozaura. Cóż, połącz się z dyżurnym technikiem i każ mu uruchomić zasilanie awaryjne, powiedział Muldoon. Arnold podniósł słuchawkę jednego z aparatów, ale ponownie usłyszał jedynie komputerowy szum. Nie mam jak, telefony nie działają. Ten przeklęty Nedry, gdzie on się podziewa do diabła? Denis Nedry pchnął drzwi opatrzone tabliczką z napisem Zapładnianie. Z powodu braku energii wszystkie zamki na karty magnetyczne przestały działać i wystarczało lekkie dotknięcie ręką, aby wejść do dowolnego pomieszczenia w budynku. Kłopoty z systemem bezpieczeństwa zajmowały jedną z czołowych pozycji na liście wykrytych błędów w oprogramowaniu parku. Nedry często zastanawiał się, czy komuś przyszło do głowy, że to akurat wcale nie był błąd, tylko klasyczne ukryte wejście pozostawione przez programistę. Tylko niewielu ludzi tworzących oprogramowanie dla wielkich systemów komputerowych miało dość silnej woli, aby oprzeć się pokusie pozostawienia sobie możliwości dyskretnych odwiedzin w systemie. Zatem, aby jednak jej ulec, przemawiał częściowo zdrowy rozsądek. Jeśli niesprawny użytkownik doprowadził do zablokowania systemu, zawsze pozostawała furtka, przez którą można było wślizgnąć się do środka i naprawić szkody. Najczęściej jednak chodziło o pozostawienie czegoś w rodzaju podpisu „Byłem tutaj”. Czasem natomiast stanowiło to zabezpieczenie na przyszłość. Nedry miał serdecznie dość całej tej hecy. Już pod koniec prac nad programem InGen zaczęła się nagle domagać daleko idących zmian. Nie miała natomiast zamiaru płacić za dodatkową robotę, argumentując, że są to tylko drobne korekty, a te w myśl kontraktu zleceniobiorca zobowiązał się wykonać w ramach ustalonej zapłaty. Zagrożono mu procesem, a jego klienci zaczęli otrzymywać listy, w których kwestionowano fachowość Nedriego. Był to jawny szantaż, na tyle skuteczny, że w końcu Nedry musiał położyć uszy po sobie i wprowadzić wszystkie zmiany, jakich zażądał Hammond. Jednak później tym chętniej nadstawił ucha, kiedy skontaktował się z nim Louis Dodgson z Biosyn. Zgodnie z prawdą stwierdził, że owszem może ominąć wszystkie systemy zabezpieczeń i dostać się do dowolnego pomieszczenia na terenie parku, ponieważ pozostawił w programie lekko uchyloną furtkę. Tak na wszelki wypadek. Teraz wszedł do pokoju, na którego drzwiach wisiała tabliczka z napisem Zapładnianie. Zgodnie z jego przypuszczeniami był pusty. Wszyscy laboranci poszli na kolację.
Nedry rozpiął turystyczną torbę, wyjął z niej pojemnik z pianką do golenia, odkręcił spód, a po wyjęciu go przekonał się, że wnętrze metalowego cylindra jest podzielone na kilka części. Następnie założył grube ochronne rękawice i otworzył wielką lodówkę. Na drzwiach nalepiono kartkę z napisem: materiał biologiczny utrzymywać w temperaturze minimum minus 10 stopni Celsjusza. Lodówka dorównywała rozmiarami ściennej szafie, w jej wnętrzu zaś znajdowało się mnóstwo półek. Leżały na nich przezroczyste woreczki z jakimiś płynami, natomiast w prawej górnej części umieszczono mały, chłodzony cienkim azotem zamrażalnik o ciężkich ceramicznych drzwiczkach. Nedry otworzył je i wyjął ze środka spowity gęstym oparem stojak z kilkoma rzędami probówek. Embriony posegregowano według gatunków: Stegosaurus, Apatosaurus, Hadrosaurus, Tyrannosaurus. Każdy embrion znajdował się w małym plastikowym woreczku, który włożono do probówki, zatkanej następnie korkiem z polietylenu. Nedry błyskawicznie wyjął po dwa embriony każdego gatunku i wsunął je do przegródek w pojemniku, po czym przykręcił z powrotem dno i wykonał jeden pełny obrót górną częścią cylindra. Rozległ się donośny syk uwalnianego gazu, pojemnik zaś błyskawicznie pokrył się szronem. Dodgson zapewniał, że chłodziwa wystarczy na 36 godzin, więcej niż trzeba, żeby dostarczyć towar do San Jose. Nedry włożył zdobycz do torby, zapiął suwak i wyszedł z laboratorium. Cała operacja zajęła mu niespełna 2 minuty. Wyobrażał sobie konsternację, jaka zapanowała na górze w dyspozytorni, kiedy zgromadzeni tam ludzie zaczęli sobie uświadamiać rozmiary awarii. Cały system bezpieczeństwa rozpadł się na kawałki, a wszystkie linie telefoniczne zostały zablokowane. Bez jego pomocy uporządkowanie tego chaosu zajęłoby wiele godzin, ale już za kilka minut, kiedy ponownie zasiądzie za terminalem, wszystko wróci do normy. I nikt nie będzie podejrzewał, że to jego sprawka. Uśmiechnięty Denis Nedry minął rząd elektrycznych Toyot, podszedł do stojącego przy ścianie garażu jeepa i usiadł za kierownicą. Jego uwagę zwrócił dziwny przedmiot leżący na tylnym siedzeniu, przypominający nieco przenośną wyrzutnię pocisków rakietowych. Nedry uruchomił silnik, po czym spojrzał na zegarek. 3 minuty jazdy do nabrzeża po wschodniej stronie wyspy, 3 minuty z powrotem do dyspozytorni. Bułka z masłem. Niech to szlag trafi, wykrzyknął Arnold, naciskając kolejno klawisze na konsolecie. Wszystko się spieprzyło. Muldoon stał przy oknie, spoglądając na pogrążony w ciemności park. Światła zgasły na całej wyspie, z wyjątkiem kilku lamp w bezpośrednim otoczeniu głównych zabudowań. Mignęło mu kilka sylwetek ludzi uciekających przed deszczem, ale poza tym wyglądało na to, że nikt nie zdaje sobie sprawy z powagi sytuacji. Muldoon przeniósł wzrok na hotel dla zwiedzających, gdzie także paliły się wszystkie światła. Cholera, tym razem naprawdę mamy kłopoty, powiedział Arnold. To znaczy? Muldoon odwrócił się od okna. Nie zauważył więc jeepa, który wyjechał z podziemnego garażu i pomknął na wschód, w głąb parku. Ten idiota Nedry wyłączył cały system bezpieczeństwa. Wszystkie drzwi w budynku stoją otworem. Zawiadomię strażników, zaofiarował się Muldoon. To akurat najmniejszy problem, odparł ponuro główny inżynier. Dużo gorsze jest to, że wysiadło zasilanie płotów elektrycznych. Jak to?
Na całej wyspie nie ma napięcia w ogrodzeniach. Czy to znaczy? Tak, to właśnie to znaczy. Zwierzęta mogą uciec z wybiegów. Arnold zapalił papierosa. Nie przypuszczam, żeby coś się stało, ale nigdy nic nie wiadomo. Muldoon ruszył do drzwi. Lepiej pojadę po tych wycieczkowiczów, powiedział. Tak na wszelki wypadek. Niepokoiło go, co mogą zrobić ludzie w unieruchomionych Land Cruiserach. Lepiej, żeby z nich nie wysiadali, gdyż jak tylko zostanie włączone zasilanie, samochody ruszą w dalszą drogę, bez względu na to, czy będą puste, czy nie. Co prawda padał deszcz, więc raczej nikt nie powinien mieć ochoty na przechadzkę, ale... Wpadł do garażu i popędził w kierunku jeepa. Całe szczęście, że wcześniej zapakował do niego wyrzutnie. Dzięki temu będzie mógł od razu ruszyć w drogę, nie tracąc czasu na... Miejsce, w którym jeszcze niedawno stał jeep, było puste. Co jest do diabła? Wykrztusił Muldoon, wybałuszając ze zdumieniem oczy. Jeep zniknął. Co się tu właściwie dzieje?